Bo idą święta, chcę zapamiętać nasz pierwszy wspólny raz. Teraz kochać chcę, chcę zapamiętać i kochać tak. Nie tylko od święta, kochać wszystko, kochać wszystko tu.
Parada Świątecznych Mikołajów otworzyła jarmark wigilijny w Olsztynku. To było magiczne, rodzinne wydarzenie, bardzo wyjątkowe dla mieszkańców miasta.
Wyjątkowy, z długą tradycją, bo jest to jarmark, który ma ponad 20-letnią tradycję. Odbywają się one w Olsztynku. No i gromadzą coraz większą liczbę osób, co widać dzisiaj, bo mamy naprawdę dobrą frekwencję, ale też moc atrakcji przygotowanych dla wszystkich, którzy nas odwiedzą. Dla najmłodszych, ale też starszych są oczywiście świąteczne poczęstunki, są warsztaty, spotkanie ze Świętym Mikołajem, jak wiadomo, i wszystko to, co ma jeden wspólny mianownik, czyli święta Bożego Narodzenia.
Panie burmistrzu, czego chciałby pan życzyć tutaj właśnie mieszkańcom Olsztynka z okazji świąt?
Przede wszystkim zdrowych, spokojnych, mam nadzieję, że też pogodnych świąt Bożego Narodzenia, ale takich spędzonych w gronie rodziny, radosnych i z taką wzajemną życzliwością, bo takie zawsze święta są. Tego życzę. Wszystkiego dobrego na święta.
Wyjątkowa atmosfera świąteczna w Olsztynku, również w skansenie?
Tak, i na rynku, i u nas w muzeum wyjątkowa, świąteczna, bożonarodzeniowa atmosfera. Na rynku piękna choinka, która świeci, która cieszy oko i serce, a w naszym muzeum wiele choinek. Wiele choinek na wystawach. Wystawy nawiązują do wielowyznaniowej tradycji naszego regionu, gdzie nie wszędzie, nie w każdym regionie były choinki. Ale w chwili obecnej prezentujemy 4 wystawy, na których opowiadamy, w jaki sposób dawniej na Warmii i Mazurach przygotowywano się do świąt Bożego Narodzenia i do Nowego Roku i w jaki sposób obchodzono ten wyjątkowy czas.
Zapytaliśmy uczestników jarmarku, jak oceniają organizację imprezy.
Jak się państwo bawicie tutaj na jarmarku?
Bardzo dobrze. Brakuje trochę śniegu, ale poza tym jest atmosfera bardzo dobra.
Warto było przyjść z rodziną?
Jak najbardziej. Nawet trzeba przyjść rodziną na takie uroczystości świąteczne, być razem jako rodzina, jako społeczeństwo, jako lokalne bycie razem. To jest to, co nas łączy w święta.
Wygrałyśmy już losy tam od słodziaków, <laughs> od cukrzyków.
Pozytywnie. Każdy zadowolony, uśmiechnięty, bije radość.
Jak pani się bawi?
Bardzo fajnie jest, bardzo fajnie. Te występy dzieci to są wspaniałe zresztą. Mówię, i ta defilada i te z Mikołajem, no cudownie w tym roku wyszło, jak zawsze zresztą w Olsztynku.
Bardzo dobre, fajnie. Bardzo pozytywne.
Coś ciekawego można kupić na przykład?
No można, no pani tutaj proszę do stoiska, zapraszam.
bardzo Dużo ciekawych rzeczy jest, naprawdę.
bardzo dużo
Miło, miła to atmosfera jest super.
Warto było przyjść?
Tak.
Jak się bawicie?
Super! Ekstra! Fajnie.
Coś fajnego się dzieje?
Dzieci śpiewają.
Co ci się tutaj podoba na tym jarmarku?
Popcorn.
Ekstra. A tobie co się podoba na jarmarku?
Nie wiem.
A może spotkałaś świętego Mikołaja? Był? Tak, był. Fajny Mikołaj? Tak. A co ci się tutaj podoba najbardziej?
Popcorn.
A oprócz popcornu co jeszcze?
Świecące rzeczy.
Robiłaś zdjęcie na przykład?
Tak.
No i fajne są takie zdjęcia?
Tak.
Tobie co się podoba?
Stragany.
Że tam, gdzie zrobię wszystko, moje serce będzie kołyską. Do snu cię utulę, jeśli...
Na straganach były świąteczne przysmaki oraz rękodzieło. To była niepowtarzalna okazja, by u licznych wystawców zrobić zakupy na święta. Można było kupić m.in. zdrową, regionalną żywność, wyroby rękodzielnicze albo oryginalne świąteczne prezenty.
Co pysznego Państwo można kupić?
Polecamy przetwory z dziczyzny, smalec, chlebek żytni, chlebek razowy, ogromny wybór ciast. No i mamy też przetwory w słoikach zapasteryzowane, pyszne, żurawinkę, ajwar, buraczki, no i wiele różnych smakołyków.
Wszystko ekologiczne?
Tak, z kurek jesteśmy, tak, lokalnie. Tak, bez konserwantów, zapasteryzowany jedynie. Chlebek nawet też nie mrozimy.
A jakie miody można kupić?
Miód rzepakowy, wielokwiatowy, lipowy, nektarowo-spadziowy.
Mamy bigos mięsny, tak? Mamy kapustkę wigilijną z suszoną śliwką, z podgrzybkami. Mamy również takie typowo świąteczne pasztety wieprzowe z suszoną śliwką, również z podgrzybkami, paszteciki z kapustą i z grzybami, same, same pyszności na święta.
Kosmetyki, leki zrobiłam i są. Zrobiło się więcej.
Wszystko w oprawie świątecznej?
Raczej tak. Wszystko można sobie wybrać, zapakować do pudełeczka z świerkiem, z kokardką czerwoną.
Podczas jarmarku dla najmłodszych przygotowano szereg atrakcji, na przykład można było napisać list do świętego Mikołaja lub wziąć udział w warsztatach zdobienia pierników, a także w licznych konkursach z nagrodami. Świąteczny nastrój podkreślały niezapomniane występy artystyczne.
Już Pan Jezus w żłobie leży, na wyścigi każdy bierze, zobaczyć malucha, malucha. Powitajmy maleńkiego Jezusa z radością, a Maryję, Matkę Jego, z godnością, z godnością. Niech mu wszystkie dzwony grają, aniołowie zaśpiewają wesołą nowinę, nowinę. Niech mu wszystkie dzwony grają.